Już nie rozmawiacie. Nie rozmawialiście od tygodni, może miesięcy. Żadnych wiadomości, żadnych telefonów. Ona nawet nie ogląda twoich historii, a jednak jakoś wciąż jest w twoich myślach. Każdego dnia, od rana do nocy. Nie prosisz o nią, próbujesz iść dalej, ale kiedy świat cichnie, jej twarz się pojawia i mocno cię to uderza. Nie dlatego, że za nią tęsknisz, ale dlatego, że nie rozumiesz, dlaczego ona wciąż tam jest. Ta cisza między wami dwojgiem jest głośniejsza niż cokolwiek innego. I nadszedł czas, abyś w końcu zrozumiał, co to naprawdę znaczy. Ten film nie jest tylko dla mężczyzn, którzy za kimś tęsknią. Jest dla mężczyzny, który jest zmęczony życiem przeszłością. Dla kogoś, kto nawet nie chce jej z powrotem, ale nie może przestać o niej myśleć. Mówiłeś sobie, że wszystko jest w porządku, ale głęboko w środku utknąłeś i nikt nigdy nie wyjaśnił dlaczego. Wesprzyj ten kanał, jeśli jesteś gotowy przestać przetrwać i zacząć się rozwijać. Twoje wsparcie pomaga rozprzestrzeniać te spostrzeżenia mężczyznom, którzy najbardziej ich potrzebują. Wspierając tę wiadomość, nie pomagasz tylko sobie. Pomagasz tysiącom innych mężczyzn w końcu zrozumieć burzę w ich umyśle. Zbudujmy razem coś potężnego. Dlaczego nie możesz jej zapomnieć? Przestańmy udawać, że to tylko złamane serce. Przestańmy udawać, że to o niej. Tak nie jest. To, na co naprawdę cierpisz, to niepewność. I zanim przewrócisz oczami lub zamkniesz to, posłuchaj tego, nie tego głośnego, nie tego typu, który chodzi z pochylonymi ramionami. To cicha niepewność. Ta ukryta za twoją ambicją, pewnością siebie, maską jestem w porządku. Ta, którą widziała, gdy była zbyt blisko, ponieważ głęboko w środku nie wierzyłeś, że na nią zasługujesz. Dlatego nigdy nie czułeś się bezpiecznie. Dlatego za każdym razem, gdy się zbliżała, ty się cofałeś lub pchałeś mocniej. A co najgorsze, ona to czuła. Widziała, że próbujesz zrobić na niej większe wrażenie niż nawiązać z nią kontakt. Widziała, że próbujesz kontrolować wynik, ponieważ nie wierzyłeś, że możesz ją zatrzymać, po prostu będąc sobą, więc w końcu odeszła. A teraz nie jesteś tylko zraniony, jesteś upokorzony. Nie publicznie, prywatnie, cicho, gdzie to ma największe znaczenie. To, czego nie możesz puścić, to nie tylko ona, to rana, którą zostawiła, ponieważ jej nieobecność potwierdza coś przerażającego, co próbowałeś ignorować. Że nadal nie wierzysz, że jesteś wystarczający taki, jaki jesteś. A jej obecność?
To był dowód, że może tym razem możesz być postrzegany jako godny, nawet jeśli nie do końca widziałeś siebie w ten sposób. A oto psychologiczna prawda. Kiedy ktoś nas opuszcza, nasz mózg nie tylko opłakuje tę osobę, opłakujemy tożsamość, którą zbudowaliśmy wokół niej. Wersję nas, na którą liczyliśmy, że w końcu będzie wystarczająco silna, pożądana, ugruntowana. Kiedy odeszła, to nie było tylko rozstanie, to było emocjonalne załamanie, podświadome przypomnienie, że jeszcze nie stałeś się nim, dlatego nie możesz jej zapomnieć. Nie dlatego, że była najlepsza, ale dlatego, że jej odejście obnażyło w tobie to, co najgorsze. Wątpliwości, potrzebę potwierdzenia, strach przed porzuceniem. Ona nie tylko złamała ci serce, zniszczyła iluzję, że byłeś gotowy. A teraz, zamiast stawić czoła tej rzeczywistości, fantazjujesz o przeszłości. Utrzymujesz ją żywą w swoich myślach, ponieważ jest to łatwiejsze niż konfrontacja z niepewnością, która ją odepchnęła na samym początku. Bądźmy jeszcze bardziej szczerzy. Nigdy nie byłeś w pełni sobą przy niej. Byłeś wersją siebie, która, jak myślałeś, utrzyma jej zainteresowanie. Unikałeś wrażliwości. Unikałeś niewygodnych prawd. Unikałeś przewodzenia siłą zamiast poszukiwania potwierdzenia, a ona to widziała, ponieważ kobiety czują energię bardziej niż słowa. Czuła wahanie, niezdecydowanie, emocjonalną kruchość za powierzchowną pewnością siebie. A gdy ten typ kobiety wyczuje niestabilność, nie zawsze od razu ucieka. Najpierw testuje, pyta, naciska. Nie po to, żeby cię skrzywdzić, ale żeby sprawdzić, czy się podniesiesz. A gdy tego nie zrobiłeś, odłączyła się. Dlatego teraz tak bardzo boli, ponieważ część ciebie wie, że nie zdałaś testu, o którym nie wiedziałaś, że go robisz. Więc przestań mówić sobie, że to ona była tą jedyną. Nie była. To ona ujawniła fakt, że jeszcze nie jesteś tą jedyną dla siebie. Nadal działasz ze strachu, z braku, z potrzeby udowodnienia zamiast z potrzeby stania się. Nie potrzebujesz zamknięcia z nią, potrzebujesz konfrontacji z samym sobą. Ludzki umysł jest wydajny. Trzyma się tylko rzeczy, które wydają się niedokończone. Jeśli ona wciąż jest w twoich myślach dniem i nocą bez wysiłku, to nie z powodu magii. To dlatego, że twoja tożsamość, twoja męskość, twoja pewność siebie są nadal związane z jej walidacją.
Ona jest symbolem niedokończonej wersji ciebie, a twój umysł błaga cię, żebyś albo to dokończył, albo się zawalił. Dlatego zapomnienie jej nie działa, ponieważ głęboko w środku twój umysł nie chce jej zapomnieć. Chce cię odkupić, nie chcesz po prostu iść dalej. Chcesz wygrać bitwę, którą przegrałeś, kiedy ona odeszła. A jedynym sposobem, aby to zrobić, nie jest odzyskanie jej. To stanie się mężczyzną, który nigdy by jej nie stracił. Mężczyzna, który nie goni, bo wie, że przyciąga. Mężczyzna, który nie panikuje, bo wie, że jest uziemiony. Mężczyzna, który nie obsesyjnie myśli, bo jest zbyt zajęty budowaniem czegoś większego, niż mogłaby zaoferować jakakolwiek kobieta. Więc jeśli ona wciąż jest w twoim umyśle, a ty wciąż szukasz sensu, dobrze, to znaczy, że twoja praca nie jest skończona. To oznacza, co naprawdę straciłeś. Mówiłeś sobie, że ją straciłeś. To jest historia, którą ciągle powtarzasz. To mówisz swoim chłopakom, kiedy pytają, co się stało. To szepczesz sobie, kiedy w środku nocy ściska cię w piersi. Ale to nie jest prawda. Prawda jest o wiele bardziej niewygodna. Nie straciłeś jej. Straciłeś siebie. Nie cała twoja wersja. Nie ta, która wstaje i idzie do pracy. Nie ta, która rozśmiesza ludzi lub ściska dłoń na spotkaniach. Straciłeś mężczyznę, którym się stałeś, gdy ona była w pobliżu. I oto część, która boli najbardziej. Lubiłeś tę wersję siebie. Bardzo go lubiłeś. Miał ogień, miał głód, miał ciche poczucie, że coś klika, a teraz tego mężczyzny nie ma, albo przynajmniej tak się czuje. Widzisz, ona nie dała ci pewności siebie, nie wszczepiła ci poczucia własnej wartości w żyły jak chirurg. To, co zrobiła, to odzwierciedlenie wersji ciebie, z której w końcu poczułeś dumę. Jej wiara w ciebie dała ci pozwolenie na wejście w swój własny potencjał, a kiedy była w twoim życiu, miałeś coś do udowodnienia. Nie jej, ale sobie, że potrafisz kochać bez strachu, że potrafisz przewodzić bez nadmiernego myślenia, że potrafisz pokazać się jako mężczyzna z kierunkiem, a nie tylko rozproszeniami. A teraz, kiedy jej nie ma, nie wiesz, dokąd poszedł ten mężczyzna. Odtwarzasz rozmowy. Wpatrujesz się w zdjęcia, które przysięgałeś, że usuniesz. Wracasz myślami do chwil, próbując rozgryźć, kiedy nastąpiła zmiana. Kiedy nastąpiło przejście od budujemy coś do ona się wymyka.
I za każdym razem, gdy nic nie czujesz, toniesz jeszcze bardziej. Nie dlatego, że tęsknisz za jej ramionami, ale dlatego, że tęsknisz za mężczyzną, którym byłeś, gdy ona była w nich. Stańmy się jeszcze bardziej kontrowersyjni. Ona może nigdy cię w pełni nie kochała. Może odeszła z powodów, których nigdy nie zrozumiesz. Może nawet wyrosła z ciebie. To prawda, to się zdarza. A jednak to i tak nie zmienia faktu, że byłeś lepszy, kiedy ona była w twoim życiu. Nie dlatego, że cię dopełniała, ale dlatego, że się starałeś, ewoluowałeś, miałeś kierunek. Tego mężczyźni pragną bardziej niż czegokolwiek innego. Kierunku, pędu, powodu, by wznieść się wyżej niż ich domyślny tryb. I to jest to, co naprawdę straciłeś, nie ją. Straciłeś przewagę, straciłeś pilność, straciłeś jasność, która wynika z wiary, że stajesz się kimś potężnym. Boli nie dlatego, że coś ci zabrała. Boli, bo przestałeś się ruszać w chwili, gdy odeszła. I oto psychologiczne pieczenie. Twój umysł o tym wie. Twoja podświadomość nie jest nią zafascynowana. Próbuje krzyczeć do ciebie, że twoja własna ewolucja nigdy nie miała zależeć od związku. Ta wersja ciebie była prawdziwa. On nie grał, nie udawał, nie udawałeś siły. W końcu do niej dotarłeś. Ona po prostu była lustrem, które ci to pokazało. Ale teraz, gdy to lustro zniknęło, zastanawiasz się, czy mogę być tym mężczyzną bez jej spojrzenia, bez jej obecności, bez jej wiary. Odpowiedź brzmi tak, ale wymaga to czegoś, czego unikałeś. Wewnętrzne przywództwo, nie zewnętrzna motywacja, nie kolejna kobieta, nie kolejny odskok lub rozproszenie. Przywództwo od wewnątrz, ponieważ mężczyzna, którym się stałeś, gdy ona była w pobliżu, ten mężczyzna nie był jej, był twój. Ty go zbudowałeś, ty go popchnąłeś do przodu. Nakarmiłeś go nadzieją, dyscypliną, jasnością i możesz to zrobić ponownie. Ale tylko jeśli przestaniesz próbować poczuć jej energię i zaczniesz odbudowywać swoją własną. Tylko jeśli przestaniesz gapić się na miejsce, w którym stała i zaczniesz wkraczać w miejsce, którego unikałeś. Przyszłość, która wymaga, abyś sam sobą kierował, bez jej oklasków, bez jej łagodności, bez jej wiary. Możesz opłakiwać, to w porządku, możesz za nią tęsknić, to ludzkie, ale nigdy nie zapomnij, ona nie była nagrodą, ty nią byłeś, ty jesteś, a to, co naprawdę straciłeś, to rytm, wizja, walka, która znów uczyniła cię niebezpiecznym.
To jest to, co musisz odzyskać. Nie dziewczynę, nie tę chwilę, ale mężczyznę, którego obudziła w tobie, a gdy to zrobisz, nawet jej pamięć. Jaki test oblałeś i jak go zdać? Teraz ona nie była twoją bratnią duszą, była twoim lustrem. Nie pojawiła się, aby cię dopełnić. Pojawiła się, aby cię obnażyć, odzwierciedlić każdą część ciebie, którą próbowałeś ukryć, uniknąć lub zaprzeczyć. Myślałeś, że jesteś gotowy. Myślałeś, że bycie tam fizycznie wystarczy. Myślałeś, że uczucie, obecność, pociąg utrzymają to wszystko razem. Ale to nie był test. Prawdziwy test. Czy byłeś gotowy się rozwijać? Czy byłeś gotowy wyjść poza swoją strefę komfortu, porzucić ego, przewodzić z jasnością i dyscypliną zamiast emocji i reakcji? Czy stawałeś się mężczyzną, który potrafił utrzymać strukturę, a nie tylko emocje? Bądźmy szczerzy co do tego, dlaczego odeszła. Nie wymówka, którą opowiadasz znajomym, nie miła wersja, która sprawia, że wyglądasz dojrzale. Odeszła, ponieważ fundamenty pękły, ponieważ nie mogłeś poradzić sobie z presją jej standardów. A może nigdy tego nie powiedziała, może nawet nie wiedziała, jak to wyrazić, ale jego milczenie to krzyczało. Ona cię testowała, nie złośliwie, ale instynktownie, ponieważ energia żeńska zawsze testuje energię męską, aby zmierzyć jej głębokość, aby zmierzyć jej korzenie. A ty poniosłeś porażkę, nie dlatego, że nie byłeś wystarczająco dobry, ale dlatego, że nie byłeś przygotowany, nie byłeś uziemiony, nie byłeś konsekwentny, nie prowadziłeś z kierunkiem, reagowałeś na emocje, próbowałeś ją zatrzymać, a nie podnieść. I czy straciłeś ją powoli, czy nagle, czy odeszła spokojnie, czy z burzą, wynik był taki sam. Ona poszła i wraz z nią odeszła szansa, by udowodnić, że jesteś mężczyzną, za którego się uważałeś. Teraz, tutaj robi się ostro. Jej odejście nie było karą. To była konsekwencja, ostatnia strona testu, o którym nie wiedziałeś, że go piszesz. Ponieważ mężczyźni nie mogą uniknąć wzrostu bez kosztów. Wszechświat nie pozwala na stagnację bez erozji. Kiedy pozostajesz miękki, bierny, niezdecydowany, kobiecość się oddala. Musi. Nie ma znaczenia, czy cię kochała. Nie ma znaczenia, czy miałeś historię. Wyczuła, że nie wchodzisz w rolę, którą miałeś pełnić, więc odeszła. I dlatego to tak cholernie boli. Ponieważ w głębi duszy wiedziałeś, poczułeś zmianę, widziałeś znaki.
Ale zamiast prowadzić związek do przodu, próbowałeś go utrzymać. A męskość, która utrzymuje, umiera. Męskość musi się poruszać, budować, dostosowywać. A kiedy przestałeś się rozwijać, test sam się oblał. Ale oto część, której większość mężczyzn nie zauważa. To, że nie zdałeś testu, nie oznacza, że nie zdałeś swojego życia. Test nie polegał na zatrzymaniu jej. Test polegał na staniu się tobą. Mężczyzną, który nie potrzebuje nikogo, kto pokazałby mu, kim jest. Mężczyzną, który wie, dokąd zmierza i nie błaga nikogo, żeby szedł obok niego. Mężczyzną, który sam sobą kieruje, nawet gdy nikt nie patrzy, nawet gdy nikt nie klaszcze. Mężczyzną, który nie błaga o miłość, ponieważ ją uosabia. I oto druga szansa, którą daje ci życie, nie z nią. Ten rozdział się skończył. Druga szansa jest z tobą samym. Teraz możesz zdecydować, czy wejdziesz w ogień odpowiedzialności? Czy odbudujesz dyscyplinę, którą porzuciłeś? Czy uciszysz rozproszenia, wymówki, cichy język, który mówi ci, że robisz co możesz, gdy w głębi duszy wiesz, że dryfujesz? Mężczyzna, którym się stałeś, nie umarł, został pochowany, a narzędzia, by go wykopać, nie znajdują się w twoim telefonie, nie w twoich wiadomościach prywatnych, nie w nadziei, że ona odpisze. Narzędzia znajdują się w dyscyplinie, w spokoju, w stawianiu czoła tym częściom ciebie, które ją zawiodły, i przyznawaniu się do nich bez wstydu, bez obwiniania, bez litowania się nad sobą. Więc nie, nie dostajesz z nią drugiej szansy, ale dostajesz coś lepszego. Szansę, by stać się mężczyzną, który nigdy więcej nie zawiedzie tego testu. Mężczyzną, który prowadzi, a nie goni. Mężczyzną, który buduje, a nie błaga. Mężczyzną, który ewoluuje tak daleko poza to, kim był kiedyś, że nawet jej pamięć musi uszanować mężczyznę, którego nigdy nie mogła zatrzymać. To twój drugi test i tym razem nie potrzebujesz jej, żeby go zdała. Po prostu potrzebujesz siebie w pełni. Jak odzyskać siebie? Wyjaśnijmy sobie jedno. Uzdrawianie to nie jest słodkie małe zdanie w motywacyjnym memie. To wojna. Codzienna walka między mężczyzną, którym byłeś, a mężczyzną, którego wciąż unikasz. Nie odzyskujesz siebie, czytając cytaty lub oglądając filmy Jak iść dalej. Odzyskujesz siebie, brutalnie eliminując wszystko, co cię osłabia. Jedną cichą chwilę naraz. Zaczyna się od czegoś, czego boi się większość mężczyzn. Cisza. Nie cisza, którą ci dała. To bierność, to nieobecność, to pustka.
Mówię o ciszy, którą wybierasz, takiej, która usuwa hałas mediów społecznościowych, rozproszenia fałszywej walidacji, ciągłe uzależnienie od bycia widzianym, słyszanym, lubianym, cisza, w której w końcu stajesz twarzą w twarz z najtrudniejszym pytaniem, którego unikałeś od czasu rozstania. Kim próbowałem się stać, kiedy ona była w moim życiu? Nie pytasz o to raz. Pytasz, aż twój żołądek się zaciśnie, aż twoja pierś stanie się ciężka, aż usłyszysz prawdę, nie fantazję. Ponieważ ta wersja ciebie, ta, w której widziała potencjał, ta, która ostrzyła, budowała, prowadziła, nie umarła, kiedy odeszła. Zniknął, ponieważ przestałeś go karmić, a jeśli chcesz go odzyskać, musisz na niego zasłużyć. To oznacza pisanie. Nie na Instagramie, nie na czacie grupowym, tylko ty, długopis i prawda. Napisz, czego unikasz, napisz, co boli, napisz, kim byłaś i dlaczego zniknął. Następnie trenuj nie tylko ciało lub umysł. Podnoś ciężary, aż poczujesz ból, a potem nie przestawaj. Rób rzeczy, które przypominają ci, że nie jesteś kruchy, nie jesteś złamany. Odbudowujesz się i każda kropla potu, każdy ukończony zestaw, każde powtórzenie, którego nie chciałeś zrobić, jest deklaracją. Wróciłem. Następnie usuń. Wytnij rzeczy, które cię wyczerpują. Ludzi, wady, aplikacje, pasywne nawyki, przewijanie, otępienie, udawanie. Jeśli cię zmiękcza, to cię spowalnia. Jeśli cię rozprasza, to cię niszczy. Nie próbujesz tylko poczuć się lepiej. Próbujesz stać się mężczyzną, który nie musi się regenerować następnym razem, ponieważ nigdy nie spada. A oto zimna prawda. Nie chodzi o zemstę. Jeśli próbujesz awansować tylko po to, żeby później zobaczyła, że świecisz, to już przegrałeś, bo ona nadal kontroluje twoje skupienie. Ona nadal żyje bez czynszu w twojej ambicji. Nie chodzi o to, żeby żałowała. Chodzi o to, żebyś nigdy więcej nie żałował siebie. Siła nie leży w zapominaniu o niej. To dziecinne, to wymuszone. Prawdziwa siła, ta, która trwa, tkwi w pamiętaniu o tobie. Pamiętaniu o mężczyźnie, którym zaczynałeś się stawać, zanim związałeś swoją tożsamość z jej walidacją. Pamiętaniu, jak to było obudzić się z ogniem, a nie strachem. Pamiętaniu, że nie zostałeś stworzony, by gonić, zostałeś stworzony, by budować. A następnym razem, gdy przyjdzie ci na myśl, bo tak się stanie, nie uciekaj. Nie tłumij tego, używaj tego, pali to, niech ci to przypomni, mam więcej do zrobienia, więcej do zbudowania, więcej do stania się.
Jej pamięć nie jest przekleństwem, to kompas, ale tylko wtedy, gdy jesteś wystarczająco mężczyzną, by stawić czoła temu, co wskazuje do wewnątrz. Ponieważ odzyskanie siebie nie polega na odzyskaniu jej. Chodzi o odzyskanie ciebie, bezkompromisowej, zdyscyplinowanej, niebezpiecznej wersji ciebie, która zapomniała, jak potężny on naprawdę jest. Teraz go zbuduj. Już nie przetrwasz. Już nie będziesz wstrzymywać oddechu, mając nadzieję, że ona wyciągnie rękę. Jesteś wiadomością, jesteś zamknięciem, jesteś powrotem. Ona nie jest tylko wspomnieniem, ona jest lekcją. Weszła w twoje życie, aby pokazać ci, kim możesz być, a teraz jej nie ma. Ale lekcja pozostała. Masz dwa wyjścia. Pozwól tej lekcji zgnić w żalu lub pozwól, aby doprowadziła do twojego odrodzenia. Nigdy jej nie opłakiwałeś. Opłakiwałeś życie, za którym przestałeś gonić. Więc zacznij od nowa, lepiej, mądrzej, silniej. Tym razem dla siebie, nie dla niej, nie dla zemsty, dla mężczyzny, którym obiecałeś sobie, że się staniesz. Wesprzyj ten kanał, jeśli ta wiadomość dotrze do ciebie. Każdy like, każdy komentarz, każde udostępnienie pomaga dotrzeć do kolejnego mężczyzny, który utknął w milczeniu. Pomóż nam zbudować braterstwo mężczyzn, którzy odmawiają rozpadu, którzy walczą naprzód, którzy powstają ponownie. Skomentuj niezatrzymany, jeśli dotarłeś aż tutaj. Do zobaczenia następnym razem.